Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale lecimy sobie z już klasyczną serią, którą prowadzę od wielu lat u mnie na kanale, a mianowicie z koszykami zakupowymi z pirotechniką na Sylwestra. W tym roku oczywiście sobie korzystałem ze strony pyroshell.pl, na którą serdecznie zapraszam. Również korzystałem z aktualnej promocji z okazji Mikołajków, czy tam Mikołajek, na 25% na wszystkie produkty. Także bardzo to pomoże w zrealizowaniu przynajmniej pierwszych dwóch koszyków, gdzie ten budżet jest bardzo ograniczony i naprawdę ciężko, ciężko sobie tutaj coś w tych pieniądzach znaleźć, ale jak zwykle, jak to co roku walczę, żeby coś takiego sensownego złożyć, to za 50 zł też w tym roku oczywiście koszyk złożyłem, no i myślę, że to jest dobry moment, żeby do niego przejść. I od razu ta informacja dla wszystkich, którzy na przykład będą zamawiać po 10 grudnia, bo do 10 grudnia jest ta promocja, jak możecie tutaj zobaczyć sobie sami na stronie. No to pamiętajcie, że po 10 grudnia dalej TCPT20 jest kod aktywny i wtedy też możecie sobie zakupy robić. No i dobra, przechodzimy na koszyk. No i oczywiście pierwszym produktem w koszyku będą petardy, czyli klasyka klasyki. Petard w tym koszyku prawie w ogóle nie ma. No poświęciłem troszkę tutaj petardy dla efektów. No i mam tutaj klasykę klasyków, czyli Explosive jedyneczki, 40 fajnych, dosyć mocnych petard i nieco mocniejsze, mocniejsi, więksi bracia Explosive jedyneczek, czyli Explosive trójki. 20 sztuk za 3 zł, naprawdę dosyć mocnych petard, które bardzo, bardzo dają radę. To są te nowsze, czyli będą miały te fajne ląty, łatwo się z nich robi karabinki, są naprawdę fajnej jakości. No i generalnie za tą cenę nie ma nic lepszego, a naprawdę Explosive trójki to nie są ciche i słabiutkie petardy. No nie są to też wiadomo jakieś tam stare FP trójki czy coś, ale za 3 zł to dają radę i na pewno tam tych parę petard zrobi trochę zamieszania i huku. Dobra, dalej tutaj przejdziemy do efektu, który pochłonął zdecydowaną większość naszego budżetu. No ja stwierdziłem, że tutaj po prostu nawet do tych 50 zł musi być coś do odpalenia o północy, żeby naprawdę było fajne. No i mam tutaj klasykę klasyki, czyli bateria Diablo od Importera Triplex, 19 strzałów, 20 mm, bardzo ładne efekty, takie chyba kolorowe peonie z cracklingiem. Parę razy odpalałem tą wyrzutnię, uważam, że to jest jeden z lepszych wyborów w tym budżecie. No jak ktoś woli mniej efektów, a na przykład wolałby sobie dorzucić jakąś paczkę mocnych petard, tam na przykład tych dwugramowych od SR Pyro za 25 zł, które są też na Pyroshelu dostępne, no to może sobie wywalić tą wyrzutnię Diablo i wrzucić na jej miejsce na przykład Yellow albo Red Peony, no i po prostu wtedy budżet się zwiększy praktycznie tam o ponad 15 zł.
No i tyle. Dalej mamy oczywiście kolejną rzecz, to są rakiety. No i niestety tutaj w tym budżecie nie było żadnych rakiet z jakimś efektem, z jakimś po prostu kolorowym wystrzałem, ale mamy dosyć fajne piszcząco-hukowe rakietki Muerte od Jorge, które wcale nie są takie słabe. Nie są to takie Whistling Moon Travelersy, tylko zdecydowanie lepszej jakości rakietki. No i mamy ich aż 10 sztuk, więc za 15,99 to naprawdę do zabawy, do wszystkiego idealne. No i ostatnim produktem, który jest dosyć kontrowersyjny w tym zestawieniu, no ale tak jak mówiłem, jak ktoś nie lubi efektu, nie chce fontan, nie chce stroboskopów, no to może sobie wrzucić po prostu paczkę jakichś mocniejszych petard, na przykład JC05 w podobnym budżecie jak te stroboskopy, no ale żeby tutaj zastąpić jakąś fontanny, zastąpić tutaj jakiś brak właśnie takich pirobajerów, stwierdziłem, że chyba te stroboskopy to są jedne z najbardziej opłacalnych produktów. Można zrobić taki mini pokazik, że wiecie, odpalacie tego stroboskopa, rzucacie parę petard, odpalacie parę rakietek i na koniec leci to Diablo. No i wtedy jest trochę tego zamieszania, wydaje się, że zdecydowanie takie coś więcej kosztowało niż w rzeczywistości. No a zresztą tych stroboskopów mamy aż 3, więc też sobie luźno dla zabawy można odpalić. Wiem, że nie każdy lubi stroboskopy, no ale myślę, że jest to jeden z bardziej opłacalnych produktów w tym budżecie. No tak jak widzicie, 50 zł 88 groszy z kodem Mikołajki. No oczywiście wysyłki tutaj nie liczymy, no bo to by <laughs> nawet trochę nie miało większego sensu, bo by nawet ta wyrzutnia nie była w budżecie, a zresztą zawsze tak robiliśmy, że te koszyki były po prostu składane bez liczenia jakby kosztów dostawy. No i co? No i lecimy po prostu do koszyka za 100 zł, bo myślę, że w 50 zł już budżet został wyczerpany, no i temat również, także krótkie cięcie i lecimy z stóweczką. No i dobra, lecimy z kolejnym koszykiem i w tym wypadku już można było sobie troszkę zaszaleć. A mianowicie w tym koszyku oczywiście bez zmian są eksplozywy, no bo to zawsze jest opłacalny produkt i myślę, że każdy staw powiedzmy tam do 150-200 zł, to żeby mieć eksplozywki to jest obowiązek obowiązków. Już nie mówię o stawach tam za kilka tysięcy, gdzie też wiadomo są to opłacalne produkty, ale nie każdy się chce bawić takimi po prostu petardkami, a jak generalnie ktoś sobie robi młodszy taki staw, który nie ma jakby dużego doświadczenia z pirotechniką, no to eksplozywy to jest generalnie must have. No i tutaj wyrzutnia została ta sama, aczkolwiek też można było wprowadzić jakąś zmianę, wziąć jakąś większą wyrzutnię, na przykład nie wziąć petard, ale to jest kwestia gustu i tak uważam, że generalnie do 50 zł no to jest jedna z lepszych wyrzutni na Pyroshelu dostępna. Powyżej no to już tam macie na przykład Styxa, generalnie jakieś wyrzutnie od Pyromorawi 16 strzałów 25 metrów i one już są naprawdę mega i one są no zdecydowanie lepsze od tej wyrzutni Diablo. No ale bez dokładania tych 30 zł to powiedzmy, że za parę złotych więcej kupić coś lepszego jest ciężko. Rakiety Muerte też również zostały, no bo to jest świetna zabawka za dosłownie grosze, bo to po rabacie wychodzi Dosłownie, już Wam mówię, 6 w sumie, no z 13 zł, także nawet 12, nie ma sensu tego po prostu wywalać, no bo tak naprawdę złotówkę za jedną rakietkę z hukiem, z piskiem, z cracklingiem, no to nie ma co się czepiać. Stroboskopy też zostały, chociaż tutaj się już długo zastanawiałem, czy je zostawić, czy nie. No ja stwierdziłem, że też jakiś fontan, najtańszy zestaw fontan to z 20 zł to od Jorge, które nie są jakoś szałowe. Więc te stroboskopy też zostają. Jak ktoś woli flary na przykład zamiast nich, jakiś dym, no to może sobie po prostu to zamienić. No i tutaj już wleciały według mnie najtańsze dostępne mocne petardy na Pyroshelu, czyli petardy Big Bangi 2-gramowe od SR Pyro, 25 zł za 20 naprawdę mocnych petard. I już w tym stafiku za stówkę będziecie mieli naprawdę trochę konkretnego huku, no bo to już nie są takie słabiutkie byle jakie petardy. Wiem, że można byłoby na się w P3 trochę przeoszczędzić i tak dalej, i tak dalej, no ale wiem, że te Big Banki będą po prostu lepszej jakości i będą przede wszystkim mocniejsze i głośniejsze niż na przykład te nowe FP3, chociaż nowe FP3 też nie są tragiczne. Jedyne co, no to szkoda, że nie mają flary, no ale za tą cenę to nie można mieć wszystkiego. No i ostatnimi dwoma produktami, które wleciały i w sumie zajęły główną część jakby tego budżetu, są to rakiety JT6 Diabolo, gdzie mamy naprawdę 12 fajnych rakietek z efektem, nie tak jak w przypadku Muerto, że to są tylko piski huk, tylko to naprawdę rakietki lecą fajnie w górę, mają fajne efekty, crackling, glittering, naprawdę zrobią na Was dobre wrażenie. No i ostatnią rzeczą, którą dodałem, i są to rzymskie ognie multicolor, aczkolwiek ja osobiście bym tutaj odrobinkę zwiększył budżet o te parę złotych. No i zamiast tych multikolorów od Jorge dodałbym te rzymskie ognie od SR Pyro 22-strzałowe, TCL coś tam, coś tam, bo połowa tam 8 z tych rzymskich ogni z 12 ma takie coś, że każdy pocisk jeszcze wybucha dodatkowo na taką małą gwiazdkę cracklingową, więc to zdecydowanie jakby urozmaica i ubogaca ten efekt, a są dosłownie droższe chyba o 7 czy 8 zł. No ale jak ktoś nie chce koniecznie takich, no to taka paczka 12 rzymskich ogni 20-strzałowych to jest naprawdę zabawy na mnóstwo czasu, każdy sobie może z tego postrzelać, nie jest to jakoś bardzo niebezpieczne, więc dlatego tutaj te multikolorki się znalazły. No jak widzicie, z kuponem rabatowym 25% za to wszystko to jest 108 zł, a tak naprawdę mamy wszystko: słabsze petardy, mocne petardy, rakiety, dosyć fajną wyrzutnię, stroboskopy a la fontanny, no i rzymskie ognie, czyli generalnie wszystko, żeby fajnie wystrzałowo spędzić Sylwestra. Także ja Wam dziękuję za oglądnięcie tego koszyka. No i chyba to będzie na tyle w dzisiejszym filmiku. Zrobimy sobie jeszcze pewnie drugą część z jakimiś koszykami na grubiej, że tak powiem. I może tam być jakaś informacja o jakimś konkursie czy coś, ale to na razie taki przedsmak przedmikołajkowy. Za 50 i 100 zł, jak widzicie, da się też spędzić fajnie, podtrzymać tradycję Sylwestra, mimo że jest 2023 rok, że wszyscy narzekali, że hurdur, to nie da się w ogóle Sylwestra fajnie spędzić. Co to za ceny, co to za tragedia, a jak widzicie, za stóweczkę jak najbardziej można mieć staw, gdzie naprawdę wszystko w nim się znajdzie. No i dobra, <laughs> jednak już się zacząłem z wami żegnać, ale jednak stwierdziłem, że już zrobimy od razu wszystkie trzy koszyki, żeby było z głowy.
Jak będziecie chcieli jakieś zestawienie najlepszych wyrzutni z Pyroshella, no to wtedy zrobię dodatkowy filmik, a i tak ten poradnik jest raczej dla osób, które po prostu zaczynają z pirotechniką, nie mają dużego budżetu, bo te osoby, które mają większe doświadczenie, są w stanie kupić sobie kilka dużych wyrzutni i tak dalej, no to raczej mają na tyle duże pojęcie, że nie będą potrzebowali tak bardzo moich tutaj porad. No i tutaj właśnie ostatnim produktem, który jakby został dodany, żeby dobić do 200 zł, no to jest to wyrzutnia Viserion, już Wam ten koszyk pokazuję. Reszta koszyka jest bez większych zmian, no bo tu są tak naprawdę wybrane najlepsze produkty. Oczywiście tam można sobie dokonywać zmian typu zamiast na przykład tych petard to jakieś FP3, zamiast tych rakiet jakieś większe, kupić jakąś mniejszą wyrzutnię, ale ogólnie dla mnie jest taka zasada i uważam, że to jest dobra porada, że jak macie budżet już 200 zł, no to musi być co najmniej jedna wyrzutnia w budżecie większym niż po prostu, nie w budżecie większym, w kalibrze większym niż 20 mm, no bo jednak 20 mm, a większe kalibry to jest zazwyczaj duża różnica. No i tutaj dobrym przykładem będzie Viserion, który właśnie ostatnio był przeze mnie testowany na kanale, który jest naprawdę bardzo dobrą 25, strzela mega spoko, mega dynamicznie, jest to szybka, konkretna wyrzutnia, aczkolwiek wiem, że nie każdy w tym budżecie będzie chciał tak naprawdę połowę całej kasy przeznaczyć na jedną wyrzutnię, aczkolwiek uważam, że w tym koszyku że jest bardzo dużo pierdółek zabaw, gdzie naprawdę dużo jest lądów do odpalenia, no ale mogę Wam pokazać parę wyrzutni, które bym wybrał w podobnym budżecie. Generalnie według mnie najlepsze po prostu wyrzutnie z Pyroshella w tych takich większych budżetach. Od razu wiadomo, sobie przelecimy tutaj szybko na drugą stronę, bo tu są same tańsze, same dwudziestki, to nas nie interesuje, nie interesuje, nie interesuje. No i zaczynamy wyrzutnię właśnie w większym kalibrze. No to jest pierwszy Solaris chyba, on 25 metrów, 12 strzałów. Też w sumie całkiem ładna kostka, ale my chcemy jeszcze większe. No i tak, wyrzutnia Styx, bardzo ładna kostka, dużo glitteringu, dużo białych efektów. Fajna, za 50 zł równo, więc spoczko. Ale jednym z najbardziej opłacalnych produktów, który tutaj widziałem, no to była tutaj wyrzutnia o właśnie jeszcze na kolejnej stronie. Jest to wyrzutnia z serii New Generation i ona właśnie to jest New Generation 7 i to jest bardzo tanio jak za to wyrzutnię, bo 19 strzałów, 30 metrów, jeszcze z kodem rabatowym to wychodzi 50 parę złotych, a odpalałem tą wyrzutnię i naprawdę efekty są bardzo ładne. No i faktycznie jest to taka prawdziwa 30 po prostu, że to nie jest jakieś tam, wiecie, takie słabe 30 metrów, tylko faktycznie to 30 metrów strzela jak prawdziwe <laughs> 30 metrów, no i tyle, żeby już nie powtarzać w kółko tego 30 metrów. Bardzo ładną, ale trochę drogą pozycją też jest Copernicus od Jorge, sam crackling, jeszcze połowa praktycznie strzałów to z mina, ale to jest jeden z ładniejszych cracklingów, jaki jest dostępny w wyrzutniach. No i dalej, no to wiadomo, tu już to takie pozycje bardziej pokazowe, jak to JW90 na przykład, które też jest legendą.
No ale za 80 zł no to zdecydowanie albo lepiej dołożyć do Wizeriona, albo kupić właśnie sobie taką wyrzutnię 19 strzałów 30 mm, która będzie trwała dużo dłużej i tak w finale macie 3 strzały 30 mm, co naprawdę jest spoczko. No i tyle, no myślę, że tyle z tych wyrzutni. Ewentualnie dla fanatyków rakiet, no to bym Wam pokazał najfajniejsze rakiety, które są według mnie dostępne na Pyroshelu, to już Wam mówię, jak już się tak pytacie. <laughs> Wiadomo, że się nikt nie pyta, ale tak sam do siebie gadam. To też trzeba zlecieć troszkę na dół. No to wiadomo, że najtańsze dobre rakiety to tutaj są JR8, JR8 Diabolo. Voodoo też są spoko, ale nie testowałem tych najnowszych, więc nie jestem pewien, czy się pogorszyły, polepszyły. I kolejnym fajnym zestawem to na pewno właśnie są rakiety Nautilus. To są ten stary zestaw 8 rakiet, co był w Biedronce. No i tego mamy tak naprawdę za 30, 38 zł, czy coś takiego, nawet mniej. No i to jest spoczko, jak najbardziej. No z perfektów bym chyba rezygnował przez to, że już lepiej kupić JR6 czy JR8, chociaż też po rabacie te rakiety będą kosztować, no tam powiedzmy 37 zł, no to też nie jest to jakaś wygórowana cena. No ale zdecydowanie myślę, że lepiej kupić parę mniej rakiet, a konkretniejszych jak te Nautilusy. No niestety killery są niedostępne, fajnie było, jakby się pojawiły w tym sezonie, ale tego ja nie wiem. Paryż Dakar też spoko, no i dalej to już nie będzie niczego szałowego, no bo takich Fantasy Crackling Thunderów też nie polecam, no bo 3 rakiety w budżecie jak naprawdę połowy staffu to też nie jest najlepszy pomysł według mnie. No i tyle, no pokazałem Wam parę najlepszych produktów, które możecie przy takim niskim budżecie kupować. No i tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam filmik spodobał. Napiszcie, jakie Wy produkty w niskim budżecie najbardziej byście polecili, gdyby ktoś na przykład niekoniecznie chciał korzystać z oferty Pyroshela. Także też takie informacje <laughs> na pewno ktoś Wam wrzuci w komentarzu. Także piszcie swoje ulubione produkty w dobrych cenach. A ja Wam już dziękuję za oglądanie. Na dobre i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach.